Cześć, witajcie, to znowu ja Szymson i dzisiaj jest ze mną.
Motyl XD oraz mój brat Tymek Junior. Będę się z nim zamieniał na zmianę z Szymsonem.
Dzisiaj to jest już piąty odcinek Otwórz i graj. No to chyba będziemy zaczynać, co nie?
Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i...
Komentarz.
No to otwierz skrzynkę i lecimy.
No. Zobaczmy. Kasa, El Primo i Spike.
No to ja muszę wziąć niestety El Primo, bo Spike'a nie mam. A na El Primo ma na bardzo dużo pucharków mam na El Primo, więc nie chcę spaść na El Primo. No to próbujemy, Szymson.
Dobre postacie, więc raczej wyjdzie.
No, tylko nie możesz... Tutaj jest taki duży bot, nie?
Wiem, już grałem, więc wiem.
Chodź, idziemy razem.
Czekaj. Bo to w sumie drużynowe, więc wypada drużyną.
No. Chodź, chodź. O, mamy tu krowa.
Atakować go?
To płynnie chodzi.
A, trochę za późno.
Tutaj, tutaj, tutaj mamy tutaj.
To czekaj, to ja...
Dobra, mamy 3 cuby. Chodź, chodź, chodź. Nie, nie idź na nic, nie idź na nic, nie idź.
O! A, z góry idzie Leon! I jeszcze bot zatruty. Sorry, trochę mi... Sorry, trochę nie, my... Sorry.
Dobra, chodź, bierzemy tego bota i uciekamy z nim.
Dobra. Sorry, trochę już mylę postacie. Masz... Nie wiem jak. Dobra, to chyba już przegramy. Chyba że jakimś cudem zdążę się odrodzić. Ale chyba ten cud nie nadejdzie.
No niestety, no nie wyszło, nie wyszło.
No to teraz
Minus 6.
minus 3. No to teraz
Teraz zrobimy taki myk, że...
ja zaproszę Tymka. No i to ja już zaprosiłem Tymka, a ty opuść. Okej. I teraz otwieram kolejną skrzynkę. No wiem. Rico i Spike.
Czy, oj, poczekaj, czy on ma Ricocheta? Sprawdź profil, zobaczymy Rico.
No sprawdźmy, bo
On chyba Rico nie ma. Dobra, to jest taki przypał.
to już wszystko jedno, niech bierze co tam ma.
No to napisz mu.
A po co? <laughs> Dobra, już zaczynajmy. No to zaczynamy grę. Już i tak ma.
No ale on nie wie.
A to jeszcze...
Ale on nie wie. Co on ma wziąć?
Dobra, napiszę do niego. No to...
No okej, to teraz będziemy już grać. No i teraz szybko spróbujmy tym razem wygrać.
A duo jest? Macie duo ustawione?
Chyba widać. <laughs> Okej. Jedna skrzynka już.
Dobra, ja was oglądam. Powiem wam, gdzie są ludzie.
No, bo trochę tutaj jakby są kłopoty. O.
Na górze jest klepa.
A tutaj mnie oklepał.
Aha, i przegrywacie już? Takim na samym począteczku? Sprawdzimy tutaj, co się stało.
Jeszcze nie do końca.
Tutaj.
O, ale nie tym jak nie idź tam. Nasz. A, po skrzynkę to okej. No to ja idę tą górną. Ej, powiedz, czy mam jakiegoś obok.
Gdzie ty jesteś? Nie, nie masz nikogo.
Na górze mam jakiegoś?
Nie, nie ma.
Szybko w krzaki.
Tymek tutaj ginie.
Wiem, zauważyłem, że już dednął.
O Jezu, Roza 13 cubesów. Ojejku, ojej, o Jezu.
Kiedy ja mam tylko...
Roza 15 power cubesów i Bull 15 power. Nie, gościu dojechał Bulla, który miał 15 power cubesów. Co?
Co? Orzesz.
O, dojechałeś kogoś.
Nie, nikogo nie...
Koza.
Orzesz.
Aha, bo gościu w strefie zginął. A pokazało, że ty zabiłeś. Zabiłeś go?
Bo...
Zabiłeś go?
Jednego tego Broka.
To koza. O, widzę, że się z rikoszetem klepiecie.
Już klepnął mnie.
Tutaj Roza czyści, widzę cały czas. Ojejku, chyba was zabiję.
Daję, ale chyba Karl jest wystarczająco szybką postacią, żeby nie...
Roza go dojedzie? Czy nie? Nie, ojejku, Karl chyba zginie niestety w tej rundzie. Tak. Karl dednie. Ale co tu się dzieje? Co to za emocje? Czyżby wam się udało wygrać?
Ja już dedłem, ale... No trzecie miejsce to i tak już coś zrobimy. O, ale... O, że Rosa ma 25 Power Cubesów.
No dużo no.
To już chyba lekka przesada.
I tak ją zabiję zaraz. A Tymek tutaj nie ogarnia.
Co ja robię? O.
Jezu, co ta Roza? Ile ta Roza ma 27 cubów?
O, ale może...
Bijesz ją, czy nie za bardzo?
Nie, Tymek chyba da radę.
No chyba tak nie za bardzo.
No, to już trochę... Jak to się mówi? Przegraliśmy. <laughs> Ale przynajmniej coś też zarobiliśmy. Dobra, to teraz... No to teraz chyba... Motyl. A.
No, to co? Dobra, to teraz ja otwieram tą skrzynkę. Okej, kasa, Spike i Colt.
No to ja biorę Colta.
A ja ciągle Spike'a.
Ostatnio grałem sobie Coltem dużo, więc ogarniam go.
Ja to Spike'iem dość dużo gram, więc też ogarniam. A ostatnią dużą to na koniec.
No, teraz musi być pierwsze miejsce.
No przynajmniej wypadałoby.
Czyli po co tak strzela? A ty auto aim?
Tak, no to ja mnie trochę za dużo kliknąłem.
A nawalasz tak jak wcześniej?
Czekaj, o. Ty uważaj, Dynamike z dołu jest. Tak delikatnie mówiąc, nie mamy gdzie zwiać.
Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź.
No, gdzie mam iść?
Chodź, chodź, zabijemy go.
<laughs> Czekaj, o, z tej strony ja go idę.
O Jezu. Ale zabiję typa, ale ginę. Uciekaj, uciekaj. No nie, daj się Szymson zabić.
No właśnie, próbuję się nie dać. Nie dam im.
O Jezu, Szymson. No kurde, teraz taki słaby jesteś.
Trochę znubiłem jakby.
Bardzo znobiłeś.
No teraz otwieram trzecią skrzynkę. Weź zaproś Tymka.
No to zaproszę.
A ja otworzę, dobra. Zobaczmy. El Primo. Jessie.
Aha, to dwie postacie wypadły, to nieważne, to ja biorę Jessie.
To Tymek bierze El Primo. Ja wezmę może taką jaką ciągle. Więc Spike'a.
Dobra, on nie odbiera, to go wywalamy. I gramy duo. Just tu i just.
Ja miałem El Primo, tak?
I tak, ty miałeś Primo.
A. No to ja tam gotów.
Gotów.
To chyba nawet dobre postaci na takie coś.
No.
Na taką zadymę. Bo jedna postać daleko strzela, druga ma dużo życia.
A ty giniesz już? Dobra, spoko.
Trochę zbyt kozaczyłem.
Zabiłem go.
A jeszcze ten został.
Dobra, uciekłem. Żyję.
No ja to tak częściowo jeszcze, o.
O Jezu, trafił mnie. Dobra, jesteś.
To ja, to może nie. Jak bo na mnie idzie, to ja zwiewam.
Nie, on ma cuba. No bo ma PS cubesy.
No to szybko, szybko zwiewam.
Ja tutaj stawię działko.
Do jakiegoś krzaka właśnie.
Teraz szybko.
O Jezu, nie, ojejku, Szymson nie gin.
Żyję, żyję.
Dobra, to żyje.
Spoko, żyję. Jeszcze. O.
Moje działko kogoś zabiło prawie chyba. Nie jak moje działko tutaj nawala w gości.
O, a ja tutaj Penny chyba, albo nie. Ja nie mam ani jednego cubesa, ale uważaj, Brosa tutaj idzie na nas. Dobra, szybko to ja zwiewam
Uciekaj, gdzieś na górę.
gdziekolwiek. Dobra.
Uciekaj, żeby nie zrespić chyba.
Za szybki jestem, ale już ten Dynamike to na mnie trochę psuje szyki, jakby to powiedzieć.
Dobra, lecimy na niego.
No nieźle mi popsuł szyki.
Ała, ale mnie mocno bija.
No to może poczekajmy, aż się trochę
Uspokoi. O Jezu, nie.
nie uspokoi się. O.
Masz tam ode mnie działko.
O, super. Ale tutaj trochę jakby i trochę, no wiesz. Czwarte miejsce. To tutaj to tak jak w ostatnim odcinku trochę słabo wyszło.
No. No, my się z wami żegnamy, bez żadnej wygranej niestety, no ale tak czasami bywa się.
Cześć!